Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie zestawienie butów do biegania do treningu po asfalcie, po twardych nawierzchniach do czterystu złotych. Buty do trzystu złotych już sobie omówiliśmy. Tam mieliśmy pewne ograniczenia, takie jak ilość amortyzacji, które raczej określiłbym jako średnią do maksymalnie wysokiej, chociaż nie zawsze tak było. I tamte buty sugerowałem dla osób do siedemdziesięciu pięciu, maksymalnie osiemdziesięciu kilogramów. W tym przypadku możemy już troszeczkę poszaleć i biegacze o wadze osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu kilogramów również znajdą coś dla siebie, o czym za chwilkę powiem. Mam dla Was sporo butów, kilka z nich będzie jakby ponad budżet, ale, y, przy zastosowaniu odpowiednich kodów lub zalogowaniu się do sklepu będziecie mogli uzyskać cenę poniżej czterystu złotych. Dlatego nie przedłużajmy i zaczynamy. No to zaczynamy. Słuchajcie, żeby nie było, że jestem jakimś fanboyem Reeboka, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, że oni robią po prostu jednego, świetnego, wręcz genialnego buta i chodzi o Reebok Floatride Energy trzy, cztery, a nawet wersję cztery trailową, yy, która jest kup-, do kupienia za dwadzieścia złotych więcej, nie ma znaczenia. Chodzi o to, że ten but jest źle wyceniony. Za trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych, a obecnie jest dodatkowa zniżka na trzydzieści pięć procent od ceny powyżej stu siedemdziesięciu dziewięciu. Te buty w ogóle można kupić poniżej trzystu złotych. But o dużej amortyzacji, która da sobie radę z biegaczem, no na pewno osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu kilogramów to spokojnie, z bardzo fajnym, pełnym bieżnikiem, który rzadko się zdarza w obecnych butach treningowych, aż tak dobrze zrobionym, niezłej stabilizacji, świetnej cholewce, która nie będzie się dziurawić, nie powinna się niszczyć i, y, zapiętku, który jest zewnętrznie skierowany, y, dzięki czemu osoby, które szybko niszczą zapiętki, raczej nie powinny go rozwalić. No, but dla mnie numero uno w tym zestawieniu, bo jest najtańszy i oferuje w tak niskiej cenie naprawdę bardzo dużo. No to mamy pierwszą opcję. Lećmy sobie dalej. Następna opcja to troszeczkę znowu powtórka z rozrywki, ponieważ znowu mamy ASICS Gel Pulse trzynaście. Pulsy to jest taka średnia półka, powiedzmy z Asicsa, i zawsze była średnią półką, ale zawsze sprzedawała się świetnie, ponieważ oferowała średnio dużą amortyzację, niezłą żywotność, dwie duże wkładki żelowe. Ten but co prawda nie jest na Flytefoamie, tylko na piance Aplifoam, która jest niezła, jest sprężysta, ale nie jest specjalnie miękka, ale jest wystarczająco dobra, żeby dać sobie radę z biegaczem siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt kilogramów, a nawet trochę cięższym i można tego buta za trzy i pół stówki złapać. Niestety w strasznie smutnych kolorach, no ale co poradzicie. Także pulsy, y, powinny się znaleźć w waszym rozważaniu, y, jeśli chodzi o zakup butów do czterystu złotych. Lecimy dalej. Tutaj mamy Brooksy Trace'y. Słuchajcie, Brooksy są dosyć drogimi butami, trzymają ceny i ciężko kupić coś poniżej czterystu złotych. Trace jest modelem, który nominalnie bazuje trochę na starej generacji modelu Ghost, takiej dwunastce, jedenastce powiedzmy, z nieco inną cholewką. Mega solidna firma. W bucie właściwie nie ma prawa nic się dziać. Jeśli chodzi o y, sam poziom amortyzacji, określiłbym jako średni i porównałbym go dosyć mocno do Asicsów Pulsów. Cena czterysta czterdzieści dziewięć? Nie, moi drodzy, bo jak się zalogujecie akurat na Studio Sport i założycie konto, to na nowości dostajecie piętnaście procent zniżki i ten but wychodzi za jakieś trzysta osiemdziesiąt złotych. Więc niezły na szerszą stopę, całkiem y, niezła amortyzacja, przede wszystkim dosyć uniwersalna, ponieważ w tym bucie i zrobimy wolne rozbieganie i pobiegniemy szybciej, ponieważ pianka się do tego dostosowuje. Jedyne, co mi osobiście w tym bucie przeszkadza, to drop. Ja ogólnie nie przepadam za butami Brooksa, ponieważ nie lubię dropów dwanaście milimetrów. Tolerancja moja to jest do dziesięciu milimetrów, a najlepiej było osiem, sześć, pięć. To jest coś, w czym uwielbiam biegać. Ale jak mam buta z dwanaście milimetrów dropu, no to trochę takie buty mi grają na nerwy i trochę mi psują technikę. Ale jeżeli ktoś w ogóle nie zwraca na to uwagi tak jak ja, to mocno rozważyłbym właśnie Brooksa, ponieważ to jest obecnie chyba, nie, na pewno nawet, najlepiej sprzedająca się marka butów do biegania w Stanach Zjednoczonych. Nie bez powodu. W tym zestawieniu będzie dosyć dużo, a raczej dwa New Balance'y będą po kolei. I zaczniemy sobie od osiemset osiemdziesiątki w wersji generacji jedenastej. Zaczynamy od takiego dosyć pewnego buta. Pewnego pod względem stabilizacji, niezłej amortyzacji na takim poziomie, nazwałbym go średnio wysokim, ponieważ mamy tutaj piankę Fresh Foam umieszczoną strategicznie. Bardzo dobrej cholewce meszowej, jeśli chodzi o oddychalność, również zawiniętym do zewnątrz zapiętku, bardzo fajnym pod trzymanie pięty i niedrażnienie Achillesa i niezłym pełnym bieżniku. Można powiedzieć, że to jest taki typowy but do klepania kilometrów, jak Puls, ale jakby pół poziomu wyżej. Jest cała rozmiarówka, jest nawet wersja dwa E, a nie, nie ma wersji dwa E, sorry, jest wersja D, czyli zwykłej szerokości do kupienia i to jest, można powiedzieć, pewniak. Dla kogoś, kto nie chce kombinować, kto chce mieć po prostu standardowego buta, drop dziesięć milimetrów, ok, cał-, całkiem, całkiem dobrze, dobrze nie dwanaście milimetrów, więc yy, typowy but do klepania kilometrów. Tyle, tu się nie ma co nad tym butem rozwodzić, natomiast porozwodzimy się nad drugim butem New Balance'a, który pojawia się od razu. Chodzi mi o model Fresh Foam Tempo V dwa. I tutaj to jest ciekawostka, bo ten but nominalnie jest butem takim trochę treningowo-startowym, nazwijmy to, ponieważ jest dosyć lekki, Oparty jest w całości, jeśli chodzi o podeszwę, o piankę Fresh Foam, już miałem powiedzieć Flight Foam, Fresh Foam, i ma jedną znaczącą wadę dla osób początkujących. Jest butem dosyć niestabilnym, trudnym technicznie. Oznacza to, że but zbudowany tylko na piance, bez żadnych wzmocnień, bez żadnych, tym bardziej piance, która jest bardzo miękka, bez żadnych specjalnych usztywnień. Przy stopie pronującej, no, nadpronacja pojawi się szybko i będzie dosyć wyraźna. Neutral poradzi sobie fajnie. Jeśli chodzi o żywotność tego buta, tu może być trochę gorzej, ponieważ dosyć mm, niezbyt gruba warstwa pianki Fresh Foam powinna dać sobie radę sześćset siedemset kilometrów dla biegacza do osiemdziesięciu kilogramów. tysiąc to może takie osoby lekkie jak ja do sześćdziesięciu pięciu sześciu kilogramów zrobią, ale będzie to raczej but wszechstronny do szybkiego biegania, do fajnych rozbiegań wolniejszym tempem, które będą bardzo komfortowe dzięki tej miękkości. No i właśnie do treningów z akcentami. Szybkie tempo, podbiegi, no i po prostu wszelkie starty u amatorów, pod warunkiem, że macie stopę neutralną i jakaś nadmierna pronacja u Was nie występuje. Z Adidasem to ja miałem mały problem, ponieważ fajne Adidasy pojawiają się dopiero w kwocie powyżej czterystu złotych. No ale jest całkiem niezła promka na Adidas Supernova i te Supernowy bym jak najbardziej rozważył, ponieważ jest to całkiem niezła treningówka, która przede wszystkim pod piętą i pod śródstopiem, co ważne pod śródstopiem tutaj, ma boosta. Boost, no klasa sama w sobie, jeśli chodzi o miękkość, jeśli chodzi o uniwersalność to nie, ale jeśli chodzi o zwykły komfort, to jak najbardziej, czyli w boosta śmiało można celować, jeżeli zależy nam głównie na komforcie. Oczywiście ta podeszwa jest otoczona nie tylko boostem, bo boost to tylko dwie warstwy, reszta to jest inna pianka troszkę sztywniejsza, ale to nawet lepiej. Tak samo bardzo dobrym rozwiązaniem jest użycie bardzo gęstego, pełnego bieżnika, który sprawia, że ten but jest dosyć stabilny, trzeba przyznać, bezpieczny dla osób początkujących, bardzo żywotny, jeśli chodzi o podeszwę, no i też, podobnie jak tamte konstrukcje, ma ten zawinięty do zewnątrz zapiętek. Tak wspominam o nim, bo to jest, można powiedzieć, jedno z fajniejszych rozwiązań dzisiejszych czasów, które sprawia, że tak szybko te zapiętki się nie wyrywają, nie niszczą, szczególnie, że ludzie nie rozwiązują butów przy zakładaniu ani ściąganiu. No i co? I sami sobie rozwalają w większości przypadków te zapiętki. Chociaż no, zdarzają się oczywiście sytuacje, że po prostu zapiętki się rozwalają, bo są słabe i tyle. Dlatego tego Adidasa jak najbardziej mogę polecić. Jedyne co, celujcie dobrze z rozmiarem, żeby nie okazał się zbyt szczupły. Yy, aczkolwiek jako typowa treningówka do okazjonalnych startów w tym budżecie warto rozważyć.
Przy kolejnym bucie robi mi się ciepło na serduszku, ponieważ to jest moje odkrycie tego roku. Ogólnie powiem Wam, że ja, pokazując Wam te buty, ja większość z tych butów miałem na nogach, właściwie wszystkie miałem na nogach, albo w nich sporo pobiegałem, albo przynajmniej miałem na nogach i pobiegałem po sklepie. To tego buta naprawdę kupiłem za własny hajs i jestem mega zadowolony z niego. Do czterystu złotych, trzy osiem dziewięć, a można nawet znaleźć taniej, jak dobrze poszukacie, dostajecie dosyć nietypową konstrukcję. Salomon Spectur to nominalnie but treningowo-startowy, ze względu na to, że wewnątrz podeszwy znajduje się specjalna płytka. Ta płytka znajduje się na śródstopiu, nazwana jest jako Energy Blade i poprawia nam wybicie. But przez to jest troszkę sztywniejszy, ale przy połączeniu niskiego dropu, dosyć dużej ilości pianki, która jest naprawdę miękka, no i tej płytki, dostajemy treningówkę, która bardzo fajnie prowadzi stopę, jest całkiem szybka, bo robiłem w niej i tempówki, i wolne rozbiegania. sześć milimetrów dropu, dokładnie ma but. Wagę całkiem niezłą, chociaż dwieście dziewięćdziesiąt gramów jak na rozmiar czterdzieści dwa i pół to jest dosyć dużo, ale spokojnie, biegałem w butach powyżej trzystu trzydziestu i nie płakałem z tego powodu. Także jestem zdania, że jak ktoś szuka buta uniwersalnego do wszystkiego, jest już na troszkę wyższym poziomie zaawansowania i nie biega ciągle, nie wiem, pięć kilometrów jednym tempem, tylko wychodzi sobie na tempówki, wychodzi sobie na y, jakiś trening z rosnącą prędkością, z narastającą prędkością. Y, kombinuje z treningami biegowymi y, i, i po prostu nie robi ciągle jednego tempa, to taki but to jest perełka. Coś, co warto rozważyć jako drugi but w swojej kolekcji i, i wymieniać z tym bardziej miękkim. Ewentualnie, no, jeżeli chcecie zaryzykować i mieć coś ciekawego na nodze, to polecam. Ale nie wiem, czy jako główny but do biegania, ale w tej cenie jest to petarda moim zdaniem. Szczególnie dla osób, które już trochę biegają i jakby rozróżniają, czym jest but po prostu zwykły, miękki do rozbiegań i czym jest but, który trochę nam pomaga w bieganiu. A ten but naprawdę mega mi się spodobał i porównałbym go do serii Glide Ride z Asicsa. Jest blisko, nie idealnie jeden do jeden, bo Glide Ride jest troszkę lepszy pod tym kątem, ale jest blisko. I na samym końcu mam moim zdaniem najlepszego buta w tym zestawieniu. Oczywiście Reebok wygrałby tutaj swoim Floatride'em, czwórką, ceną. Ale jeżeli mówimy o poziomie amortyzacji, ilości kilometrów, jaki można zrobić w danym bucie, to ASICS Gel Cumulus dwadzieścia trzy wygrywa z każdym butem, który jest w tym zestawieniu. Kosztuje czterysta dziewiętnaście złotych, ale po zalogowaniu się na stronę yy, wszyscy klienci dostają dodatkowe pięć procent rabatu. I pięć procent rabatu oznacza, że ten but będzie kosztować jakieś trzysta dziewięćdziesiąt osiem złotych, coś takiego, chyba że moja matematyka jest słaba jak zwykle i się mylę.
Nie zmienia to faktu, że Cumulus jest pewniakiem. dwadzieścia trzy generacje tego buta, dwudziesta czwarta jest już teraz na rynku. W cenie czterysta dziewiętnaście złotych to jak za darmo, powiedziałbym, ponieważ to jest but na ponad tysiąc kilometrów biegania. A jak macie, ważycie tyle co ja, to i tysiąc pięćset w nim zrobicie. Z najbardziej wydajnymi wkładkami żelowymi w tych pieniądzach, tylko Nimbus ma większe wkładki żelowe, które tłumią energię. Z bardzo mięciutką, przyjemną pianką Flight Foam i z świetną cholewką, z którą raczej problemów nikt z Was mieć nie będzie. To but, którego miałem okazję testować w zeszłym roku, pobiegałem w nim trochę i naprawdę muszę przyznać, że żałuję, że go sprzedałem, bo to był taki czas, że ja mało biegałem, dałem sobie trochę spokój z treningami biegowymi, zostało mi trochę butów i stwierdziłem, no nie wiem, chodzić w nich nie będę, mojemu tacie już trochę butów dałem, to po prostu go sprzedam. I teraz w sumie żałuję, bo śmigałbym w nim do dzisiaj prawdopodobnie. Także w zestawieniu powiedziałbym numerek jeden, jeśli chodzi o jakość, amortyzację, ale Reebok jak będzie kosztować powiedzmy trzysta złotych, to jest chyba taką propozycją, propozycją troszkę lepszą do rozważenia, pod warunkiem, że nie ważycie więcej niż osiemdziesiąt pięć kilogramów. Jeżeli ważycie pod dziewięćdziesiąt, to bierzcie raczej Asicsa Cumulusa ze względu na większe bezpieczeństwo, które Wam zapewni. Zdaję sobie sprawę, że w tym zestawieniu może brakować kilku butów, które by Wy byście uznali za ważne, ale tak jak powiedziałem, ja staram się przedstawiać w nim buty, które miałem w rękach, a właściwie to na nogach, które sam posiadam lub w nich chociaż trochę pobiegałem, choćby i w sklepie. Dlatego jak czegoś nie testowałem, to nie wymieniam. Ewentualnie nie wymieniałem też modeli, które tru-, są bardzo trudno dostępne w cenie około chociaż czterystu złotych. Jeżeli czekacie na buty jeszcze bardziej miękkie, trochę droższe i już z tej kategorii premium, czyli do pięciuset złotych, w sumie nawet do sześciuset, siedmiuset moglibyśmy coś znaleźć, ale powiedzmy, że do pięciuset to już jest całkiem niezły budżet, to musicie dać mi jeszcze chwilę czasu. Także dziękuję Wam za dzisiaj, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.